Jak mieszka się panu w krzakach?
Pyszne, miam, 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 miam.
Odpowie pan na moje pytanie?
Miam, miam.
No idzie.
Miam, <laughs>
No. <laughs>
To.
Misiem, ujęcie trzecie. Dzień dobry, jak mieszka się panu w krzakach?
Dobrze, no, proszę mi nie przerywać sensu.
Ej, ej, aktorze! Aktor! Aktor!
A piłka gdzie?
Aktor!
Ej,
Aktor nam uciekł. Kotek! My tu mamy ujęcia na gry. Jejku! Koteł! Nie no! <laughs> Alka! To jest moja torebka. Kotek. Kotełek. Kotełek, to moja torebka.
Daj piątkę.
No, koteł.
Dawajcie.
Koteł.
O. Kotek ujęcie specjalne.
Koteł. No, koteł. No dobra, wytul mi tą torebkę. Scena pierwsza z panem kotem. Dzień dobry, jak mieszka się panu w krzakach? Dobrze. Hej! Aktorze! Aktor! Nie no, wszyscy aktorzy nam uciekają. Ej, no chcę nagrać nam intro! No nie śpiewajcie pieśni kościelnych! No weźcie rzecz! No proszę was! Aktorze mój! Aktorze! Aktorze! Aktorze, nie uciekaj mi! Maciek! Maciek!
Ej, to nie było w niego!
Będziesz sławny w internecie. Gwarantuję ci to. No, jedziesz? No.
Mi się jedzie!
Jest, jest! Nie no.
We are the champions! Trzymam cię.
No.
No jedź.
Nie bój się! Spada!
I ta jego mina.
Wiem.
Dobra. <laughs>
Wiesz. Ślub deskorolek. Ujęcie 27.
Czy ty, deskorolka Agi, chcesz wyjść za deskorolkę Maćka?
Tak!
Czy ty, deskorolko Maćka, chcesz wyjść za deskorolkę Agi?
Nie!
No nie, nie udało się! Gośka! Chodź, chodź. Musisz przejść po tym. Po tym, jak to się nazywa.
Po mostku.
Po mostku, bo inaczej wpadniesz do lawy, kotełek. No, kociek. No nie, kot wszedł do lawy.
D.
Kot wszedł do lawy. O, na mostek, kotku, nie, nie.
Nie!
Nie, oni są w lawie.
On chce poświęcić swe życie dla przyjaciela.
No właśnie.
A tu... Brawo, przyszłeś. Okej?
Brawo.
A wejdziesz na deskorolkę?
Brawo, koteł.
Misio.
Maciuś, uspokój się, my tu nagrywamy.
Się boi.
Ajajajajaj, no dobra.
Patrz, jak tu ma sierść.
No to próba 25.
Poczekaj tak, żeby było każdego...
To ja, kamerzystka i montażystka. Maciek!
Au!
Maciek, ej nie! Co mi rozrzucasz moją deskorolkę?
Żeby było na tle, Aga!
No! Jejku, ile ja będę miała problemu z tym montowaniem.
Teraz pójdą!
Co ty rzucasz? <laughs> O, kotełek jest najlepszy! Ja kocham kotełki, kotełek, kotełek. Ej, Maciuś! Nie no, koci... O, no błagam, bez kociego tyłka, dobra? Okej. Para, Jacek i Barbara.
Siedzą na kominie i...
Zakochani i całują świnie.
Świnia była chora, poszła do doktora.
Coś tam, coś tam, coś tam.
Doktor był pijany.
Nie, zakochana para, kotek i Barbara? Nie.
To taki misiaczek.
Kotek i... Tak, tak, tak będzie najlepiej. Dobra, to musimy to nagrać jeszcze raz. Kotek też chce przytulaski. No weź, pan.
Widzisz,
Kotek też chce przytulaski. Piesek już dostał.
Ale piesek dostał w ryjek od Maćka.
<laughs> Nie no.
Nosek. Nie.
Powiem wam na ucho, że przed chwilą była kłótnia małżeńska.
Zaraz się przewrócę.
No a. <laughs> Nie no. Nie no, kot w tej sytuacji zachował się najlepiej. Siedzi i ma to wszystko gdzieś. No, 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 pokaż, pokaż się, no, koteł. To jest nagrywanie z kotełami. No.